Co tutaj się dzisiaj dzieje?
Jest kiermasz płyt winylowych w centrum handlowym i jak to na kiermaszu płyt winylowych? Przede wszystkim króluje muzyka. A my akurat wybraliśmy nośnik płyty winylowej, chociaż co niektórzy też mają płytę C D, ja na przykład też przywiozłem parę kaset. Ale jak to na kiermaszu płyt winylowych właśnie mamy tutaj tysiące płyt winylowych.
Jakie zainteresowanie?
Całkiem okej, z wielkim szacunkiem dla mniejszych miejscowości w Polsce, jak na mniejsze miasteczko wy-, wypada to dobrze, w porywach bardzo dobrze, bo na przykład wczoraj byliśmy w Rzeszowie i frekwencyjnie wypadło to gorzej. Także gratuluję, Tarnów stanął na wysokości zadania. Ogólnie rzecz biorąc, e, s-, znaczy staram się jakby, moja, moja natura ogólnie mm, kieruje mną zazwyczaj w stronę e, takiej przekory ludzkiej i jak internet od paru dobrych lat, albo nawet nastu, e, częstuje nas e, miliardami ilości plików, czy to filmów, czy muzyki i tak dalej, to moja natura mi podpowiada, a ja nie pójdę tą drogą i będę robił na odwrót. Więc dlatego ta przekora spowodowała, że właśnie ja w ogóle nie korzystam z, ze streamingu typu Spotify i tak dalej. Czasami coś e, odszukuję muzę na szybko na YouTubie czy na SoundCloudzie, bo korzystam jako D J i tak dalej. Natomiast w ogóle nie korzystam ze Spotify, e, bo mam na tyle dużo muzyki na płycie winylowej, że ja po prostu na to nie mam najzwyczajniej w świecie czasu. A też e, internet dał właśnie mi tą taką, taką osobistą właśnie opcję, drogę tak naprawdę wytyczył mi, że ja właśnie poszedłem w stronę czegoś, co można dotknąć, wyjąć, pooglądać, a w internecie to tak naprawdę zaczynam się gubić, kiedy jest tego miliardy, miliony. To jest, ja, ja wtedy zaczynam się gubić i wtedy to przestaje dla mnie być ciekawe, miłe, fajne, satysfakcjonujące mnie. Z płytą winylową jest trochę inaczej, bo jednak temu trzeba poświęcić czas, to się ma, posiada, to trzeba gdzieś położyć i tak dalej, dbać o to, więc to są takie moje drogi życiowe.
Dzisiaj, no jak sam widzisz, sam też stwierdziłeś, że zainteresowanie jest, czyli nie wiem, jest jakaś taka szansa, żeby nawet już nie moda, bo moda to okej, wróciła, wiem, że dużo um, teraz sklepów też sprzedaje w dosyć nawet przyzwoitych pieniądzach płyty winylowe, ale czy nie wiem, ta, ten taki trend D J-owy, myślisz, że to w ogóle wróci, że chłopaki zaczną nosić te płyty ciężkie, które później też psują kręgosłup?
To znaczy ja, ja, ja jakby w związku z tym, że siedzę troszeczkę w tej scenie D J-skiej, jakby zauważyłem taką tendencję, szczególnie w moim mieście, bo pochodzę z Wrocławia, że em, Powrót do płyty winylowej w, w świecie D J-skim, on tak naprawdę już jest za nami, bo e, ogólnie jakby ten taki flow na płytę winylową i moda na płytę winylową już minęła i płyta winylowa tak naprawdę weszła w kanon w ogóle kultury. To już jest taki standard. Mi się wydaje, że wielu z nas, wystawców, zadawało sobie pytanie jeszcze kilka lat temu, czy, czy już my już jesteśmy po tym boom winylowym, czy ta moda już właśnie minęła, czy ona jest w trakcie mijania? Odpowiedź moim zdaniem jest jedna. Tak naprawdę winyl, tak jak powiedziałem przed chwilą, on już po prostu jest. To już przestaje być modą, on po prostu jest, to jest już standard. Takie standardem jest to, że włączamy sobie YouTube'a albo Spotify. Jeżeli chodzi o D J, wracając do tematu, to te pięć cztery lata temu, czy sześć lat temu wielu D J odstawiło na bok Serato czy Traktora i znowu wróciło do, do płyty winylowej. Teraz te C D D J, one znowu spowodowały, że wielu moich znajomych znowu odstawiło, ale to tylko na pięć minut, płytę winylową i zaczęli grać teraz Pionier daje taką możliwość, że właśnie bierzemy ze sobą na imprezach naprawdę wkładkę M P trzy, nie? I po prostu <laughs> D J gra. Ale wydaje mi się, że u, u, akurat w tym świecie D J-skim i producenckim to się tak bardzo, ta sinusoida bardzo szybko opada na górę i na dół i wydaje mi się, że to znowu za, za pięć lat wielu moich znajomych znowu wróci do płyty winylowej. W tym, w tym świecie to o wiele szybciej wszystko jest, bardziej dynamiczne niż, niż w tym świecie po prostu takim zwykłym, szarym.
Zakładam, że jak mówisz o znajomych, to mówisz pewnie o ludziach, którzy jakieś tam pojęcie mają. Nie mówimy o tym, że też jest moda po prostu bycia D J-em i być może no, łatwość jaka jest w tej chwili do, jaki dostęp do właśnie tej muzyki, do tej elektroniki, do przyciskania guzików. Nie będziemy już tutaj mówić o jakimś tam synchro, bo to jest normalne, jednak na tych chyba płytach, płytach winylowych no to trzeba troszeczkę e, mieć więcej umiejętności, e, bo tak naprawdę grając, pewnie się ze mną zgodzisz, to tak jakbyś grał sobą, swoimi palcami, tak jakbyś grał jak na pianinie, po prostu ty tą płytę czujesz.
Mhm.
Tutaj większość no, elektronika za, za ciebie robi, jeżeli mówisz o tych C D J-ach i tak dalej.
Mhm. Tak, ale prawda też jest taka, że w świecie D J-skim to wygląda tak, że to technologia daje pewne możliwości, prawda? Bo na przykład e, korzystając z jakichś programów, korzystając, grając na przykład na laptopie i do tego posiadając jakiś kontroler, który to kontroluje, powoduje to, że D J-e na przykład mają więcej możliwości. Na płycie płyta winylowa, jasne, jak najbardziej, spoko, jest tam ten nośnik e, tych niższych tonów i tak dalej, i tak dalej, to znamy tą historię. Natomiast e, jedyne, co, co daje polot D J-owi w trakcie grania z płyty winylowej, to jest to, że na mikserze mamy jakieś tam efekty i tak dalej, nie? Natomiast grając e, z jakiegoś kontrolera albo z jakiegoś innego programu, tutaj e, daje nam tą możliwość taką, że tak naprawdę te sety D J-skie zaczynają już stawać się bardziej live actem niż setem D J-skim, gdzie można robić <clears throat> na żywo mashupy, nakładać na siebie parę tracków naraz. Więc jakby mi się wydaje, że to też oprócz tego, że jest moda i tak dalej, i tak dalej, to jeszcze są jeszcze jakby te względy techniczne, które dają pewne możliwości i za tym idą D J-e, producenci i tak dalej. I jeżeli mm, chociaż na pięć minut ta, e, te możliwości gdzieś przygasną, bo nie będzie pomysłu na przykład, co dalej można zrobić w sferze D J-skiej albo producenckiej, to znowu tak naprawdę D J-e powiedzą, ok, to znowu sobie teraz pogramy z winyla, poczekamy, aż znowu tam jakiś, e, jakaś mądra głowa wymyśli nam coś ciekawszego.
No ale dobra, ale nie próbowałeś nigdy grać, bo mówię, że nie, gra, nie, nie grałeś i nie grywasz żadnych kontrolerów. Natomiast są kontrolery, które sterują, sterują na przykład kodami czasowymi.
I nie, ja tego nie powiedziałem, ja gram.
Zresztą sam osobiście tak swego czasu grałem właśnie, żeby sobie nie zrobić od razu takiego boom przeskoku z płyt winylowych na, na kontroler, to po prostu sobie dołożyłem te kody czasowe z płyt.
Mhm.
Może to nie jest to samo, to jest tylko sterowanie płytą winylową, ale dalej możesz ją tam gdzieś dotknąć i możesz w ten sposób grać.
Mhm.
Nigdy nie próbowałeś?
Próbowałem, ja w ogóle próbuję, ja w ogóle to nie jest tak, że, że ja zajmuję się na co dzień płytą winylową, to, to, to nie jest tak, że ja się tylko i wyłącznie koncentruję na płycie winylowej, bo są też nieraz takie tematy imprez, gdzie jestem zapraszany, gdzie jakby to na przykład też te tematy nigdy nie wyszły na płycie winylowej, więc jakby e, chociażby na przykład w, na scenie trap, która już, e, już wylądowała na cmentarzu, <laughs> że tak powiem, muzycznym, e, to na przykład e, wtedy był właśnie czas taki, gdzie wielu D J grało z kontrolera i jakby producenci ominęli w ogóle jakby wydawanie, ten, ten temat i ten czas na wydawanie to na, na płycie winylowej, bo większość D J po prostu grała z kontrolerów albo z jakichś tam innych programów. Więc ja, ja to zależnie od tego, na jakiej jestem imprezie, gram wtedy albo z kontrolera, albo z jakiegoś programu, albo z płyty winylowej, kiedy po prostu jestem zaproszony na klasyczną na przykład imprezę lat dziewięćdziesiątową z rapem, starym, funkiem i tak dalej. To jest oczywiste, że wtedy zabieram płytę winylowe. To tylko na tym polega różnica u mnie w moim przypadku.
Przesłanie do może trochę młodszego pokolenia, żeby, nie wiem, mówię tutaj nawet o D J-ach, ale też możemy powiedzieć o zwykłych konsumentach, którzy kupią taką płytę pewnie w domu, teraz sobie jej posłuchają. Powinni kupować, powinni to kolekcjonować. Co jest w tym jeszcze takiego fajnego, że warto to mieć gdzieś w swojej kolekcji?
Zdecydowanie kupując płytę winylową, więcej czasu poświęcamy muzyce i jakby to jest takie namaszczenie z większą ilością szacunku dla muzyki, dla muzyków, dla ludzi, którzy stworzyli dany temat muzyczny. To kupując płytę winylową albo z, ym, kupując ogólnie rzecz biorąc gramofon czy tam adapter do domu, a później tworząc sobie kolekcję w domu, wydaje mi się, że ym, to, idąc tą drogą, więcej szacunku dajemy dla muzyków, którzy Prawdopodobnie połowę swojego życia albo część swojego życia, znaczną, znaczną część swojego życia przeznaczyli na w ogóle tworzenie muzyki. Więc jakby jak, jak najbardziej polecam, ale też wiem, że nie wszyscy też jakby, nie, nie dla każdych, jak na przykład dla ciebie albo dla mnie, muzyka jest, ma takie wielkie znaczenie w życiu, więc <laughs> potencjalny Kowalski pewnie sobie odpali i zrobi, przyciśnie i to leci, więc jakby nie namawiam, ale jeżeli ktoś kocha muzykę i ktoś szanuje muzykę, polecam płytę winylową, tym bardziej, że można sobie obejrzeć okładkę, poczytać sobie, no jest większy format.
Jak jest gorąco, czasami nawet sobie ochłodzić.
Nawet tak.